I siemano wariaty, zapraszam was teraz na kolejną serię, czyli serię z FC24 i zaczynamy z Ultimate Team. Podbijamy Arabię Saudyjską zgodnie z tym wstępem, jaki nagrałem przedtem. Wybierzmy paczkę powitalną, Portugalię, może Ronaldo nam dadzą, taki joke. Coś szczerze powątpiewam, co tu będzie, ale głośno to wszystko chodzi. Muszę przyciszyć jakiś eśpek z Walencji. Andre Almeida, no bardzo dobrze się zapowiada. Niestety raczej mi się nie przydasz. Jeszcze jakaś baba, Boże święty, ja nie wiem, o co tu chodzi. Z tymi babami to jestem kompletnie blady i wesoły, nie? Dobrze, mamy to. Klikamy. Coś zmieniamy? Nic nie zmieniamy. Podpiszmy wysoko cenionego piłkarza, żeby wzmocnić skład. Dobrze, czyli muszę się pozbyć najgorsze ogniwo. Wybacz, ale to ty pójdziesz. Tak jest. I wypożyczymy sobie no. <laughs> Ben Yedder musi być, to będzie nasz game changer, a i tak nie znika. Okej, pomin. Wybierzmy sobie strój dla naszej ekipy. W sumie wszystkie takie kiczowate. <laughs> O nie, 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 tam gra Legia Warszawa, no nie, jestem z Poznania, więc wybierzmy sobie Drogerchta United na razie. Może być piękny strój. Flex, bardzo fajnie brzmi. Flex, flex, pofleksujemy się. Argentynę też pominę z wielką chęcią. Wybierzmy tego flexa, a co no tam. I logo drużyny, Palermo, Blooming jakiś. Proszę państwa, na kogo tutaj wypadnie? Weźmy ten herb sobie, a co nam tam. Tak się prezentuje. Na koncie mam 66 zł i 66 groszy. To jest znak 4 szóstki. Będą... O, dobra, dobra, dobra. Nieważne, tutaj nam przeszkadzają w nagrywce. Te 4 szóstki będą szczęśliwe. Gra, ja wiem, co ja robię, ludzie. Weźcie mi, dajcie spokój, ja chcę tutaj zrobić skład. Ja wam za chwilę pokażę, kogo zakupimy sobie. Po prostu będziemy bogami, tylko dojdę do menu. No nie wytrzymam zaraz, gdzie jestem tej? O, graj, klub. Skład. No i tak się prezentuje. Ja przechodzę, widzimy się za chwilę, przechodzę do rynku transferowego i zobaczycie skład marzeń. A nie, w sumie pack opening jeszcze muszę wam pokazać. Tylko <laughs> dobra, muszę znaleźć w ogóle, gdzie są te paczki, zaraz wracam. A więc przechodzimy właśnie do paczki, proszę Państwa. Mamy pierwsze paczki. Paczka założycieli IFC. W ogóle ja nazwy nie zmieniłem, muszę tutaj pozmieniać. Przewinę, kompletnie nic nie słyszałem. Co to jest za paczka? Jezu, ty, to jest mój pack opening?
Dobra, weźmy jakąś ewolucję założycieli. Ja jeszcze kompletnie panie mają, ale za niedługo będziemy wiedzieli, o co chodzi. Paczka rzadkich piłkarzy. To. Let's go, panowie. Hiszpania, prawy skrzydłowy. Paris Saint-Germain, Asensio? Tak jest. Asensio. No to mamy <gasps> I Sanchez! I to jest wymienna paczka i mamy skład za chwilę, jak ich powystawiam. Tak, wyślij na listę transferową. Żegnam. Hasta la vista. Nara, było miło poznać. Z tobą nie, może ty mi się przydasz? Zobaczymy. Do widzenia. Do widzenia, do widzenia. Nie, ty mi się nie przydasz, co ja gadam. Ja mam pomysł na skład. Let's go, potwierdź kartę. 0 w składzie, ale weź mi. Możecie się domyślić, kto do naszej ekipy za chwilę dołączy. No tak, kurde, powiem wam szczerze. Bardzo fajne karty. Dobrze, że wiem, jak na żywo wyglądał Gerrard, Xabi Alonso i Gattuso, bo tutaj niestety się nie dowiedziałem. Lecimy dalej. I zapraszam was za chwilę na mini pack opening. Jesteście na to gotowi? To będzie mini pack opening, ale jaki potężny. 10 napastników, 10 pomocników i 10 obrońców lub bramkarza. Wszystko 30 karty złote. Let's go, lecimy. Arabia się bawi, Arabia nie śpi. Kup paczkę, kwadrat, dobrze. X, potwierdź. I zobaczymy, co będzie w środku, drodzy widzowie. Niemcy? Bayern Monachium? Uuu, Gorecka, może nie taki dobry jak dawniej, ale to wciąż Gorecka, proszę państwa, Gorecka. A to są, kurcze pieczone, niewymienne karty. Tak jest, właśnie się wmontowałem w bagno. Oh yeah, oh yeah, mamy to. Ale będą na przepałkę, panowie, bo co ja mam więcej powiedzieć? No oczywiście, że coś schrzeniłem. O Jezu, Enzola ma 89 tempa. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło, drodzy widzowie? Chociaż niektórzy będą na zmianę normalnie. Tak, jeszcze tylko sobie szybko przelecę i zobaczę, czy ktokolwiek w mojej... Muriel, no proszę państwa, no, Antonio, Jezu święty, no nie rozpieszczajcie mnie tak. Jeden z dwóch pionierów, co to znaczy? No na wypożyczenie tej, naprawdę, weźmy tego Argentyńczyka. Ale ciekawie to wygląda, bardzo ciekawie. Może zmienię koncepcję składu. Dobra, jestem zadowolony, powiedzmy. Widzimy się za chwilę.
I jeszcze jedną paczuszkę sobie otworzymy, a co nam tam? Za 150 FIFA Pointsów. Co tutaj wleci? Hiszpan, środkowy pomocnik. O Jezu, z Levante to jakiś non-rare będzie. A nie, rare. O Jezu, to jakaś baba. Paula Fernandez, 82 overalla. No nic nie wniosło to nam na pewno <laughs> dobrego do składu, ale może starczy na pewną gwiazdę. Proszę Państwa, przed nami największa gwiazda futbolu, Cristiano Ronaldo ląduje w naszym składzie. I tak prezentuje się nasz skład przed pierwszym spotkaniem. Na razie udało mi się Ronaldo montować. Goretzka, Ruben Neves, Bebou na pewno zostaną na chwilę dłużej. No i przejdźmy do tego jednego spotkania w tym odcinku, żeby coś się działo jeszcze. To jest gwiazda światowego normalnie formatu, a u nas Ronaldo. Wiemy, jak nasz skład wygląda. Startujemy w skrócie. O Jezu, Ronaldo z jedenastką gra, no to też ciekawe. Jesteśmy w grze, dobrze jest. Zagramy sobie mecz Squad Battles, ponieważ nie mam jeszcze abonamentu PlayStation Plus przez tą super paczkę, ale od następnego odcinka już będzie. Tak prezentuje się skład. Wepchnąłem jeszcze Vlahovicia, bo sobie w sumie uświadomiłem, że on jest lepszy niż ten Vitinha. I startujemy z meczem. A tutaj głośna muzyka jest. Sobie przyciszę słuchawki. Skład bota wygląda następująco. Jest Martinez, gwiazda światowego normalnie formatu, a u nas Ronaldo. Wiemy, jak nasz skład wygląda. Startujemy w skrócie. O Jezu, Ronaldo z jedenastką gra, no to też ciekawe. Jesteśmy w grze, dobrze jest. Dobrze jest. Na razie bez piłki, na klasie światowej. No ja to gram jak bot, nie? Więc to będzie naprawdę komiczna seria w moim wykonaniu. Vlahović, oj, straciliśmy znowu piłkę. Wybołu, no to nie wiem, czy ta kamera w ogóle możecie dać znać, jaką kamerę ustawić, bo mam jakąś tą chyba nową EA Sport. Tak, dobrze powiedziałem, EA Sport. Ponieważ nie wiem, czy grać na współpracę jak dawniej, czy ta jest dobra, nie wiem, możecie określić się. <laughs> Grając tak, to ja naprawdę przegram z botem, co ma cały brązowy skład. Pickford. Zagranie do przodu. Nikt nie przejął piłki, Balde.
Neves. Vlahović. Bebau. Ford to chyba kobita była.
Nach Spielende freuen sich natürlich unsere Genussschiffe über Ihren Besuch.
I sfaulowałem.
Schauen Sie einfach mal vorbei. Wir haben da auch einiges Angebot für Sie.
Bebau. Ford. Kryścita Ronalda nie dobiegł do tej piłki, no to już nie to lato, przecież on biegał. Strzał z dystansu. Poprzeczka, proszę państwa, poprzeczka. Tego się na pewno nie spodziewałem, że taki strzał oddam. Teraz bez piłki jesteśmy, co prawda, ale mamy szansę jeszcze to odrobić. Przecież nic nie jest straconego. Czyste zagranie. Kontratak. Szybki kontratak. Ronaldo na lewym skrzydle. Co ja zrobię? Nic nie zrobię. Nie, mam jeszcze piłkę. Proszę państwa, mamy jeszcze piłkę. Balde. Balde. A dośrodkujmy. I w puste pole. Hubers. Dalot dobiegnie. Sfauluj. Dobrze. Lepszy faul niż strata piłki całkowita, albo i jednak... Dobrze, nic nie było, tak też może być. Sędzia nie widział. Kontynuujemy grę. Chyba zmieni czas Squad Battles, bo już 25 minuta, bardzo szybko to zleciało. Zauważyłem, że prócz tego jednego strzału to w tym meczu jedyne co robię to fauluję, więc też dobrze. A co tu się wydarzyło ogólnie? Aha, to co? Proszę państwa, ja nie pozmieniałem, ja się dziwię, czemu Ronaldo gdzieś tam biega i w ogóle połowa piłkarzy nie powinna być gdzie jest. A dobrze, to zaraz już będzie dobrze. To zmienię od razu tu też, żeby nie było. Dobra, to nam wystarczy. Bebału. Kolejny strzał obroniony. Było blisko. Naprawdę było blisko. Tylko nie stracić bramki na koniec pierwszej połowy. Obroniliśmy to, Ford już nie dobiegnie.
O, proszę Państwa. Atakują nas. Czy my się obronimy? Tak, udało nam się. Proszę Państwa, wystarczyło pressing dać, wychrzanić się i od razu bot się przestraszył nas. Gra prawą stroną. Ronaldo i już bez piłki. Jezu, jak ja będę tak grał, to ta seria będzie miała sens, jak nie wiem. Balde dobiegnie spokojnie. 185 tempa ma chłopak. No nie wierzę i kontra z tego wyszła. Nie, dobrze, Hubers. No już niedobrze. Pozbieraj się tam. Nie, Pickford broni ten strzał pięknie. To się udało nam uratować. Nie wiem, co to jest za kamera. Przecież ja nie dowidzę, jak mi się tak odsuwa ta kamera. Nie. <laughs> Co ty zrobiłeś, jełopie? Co ty zrobiłeś? Wstyd i hańba. Jak normalnie Polska. Jak przystało na Polaków, godnie reprezentuje w grze naszą narodowość. Koniec pierwszej połowy. Co my osiągnęliśmy? Kompletnie nic. Zarządzanie zespołem. Ja nie wiem, czy ta baba cokolwiek grała, ale. Może być tak. Może być ty. No nie no, ona niby ma być dobra, to dajmy jeszcze szansę. Galan, ja w ciebie wierzę, jak tu wejdziesz na tą pozycję, to pozamiatasz. Ja w ciebie wierzę. Galan, no już przy piłce. Balde. Odgrywa do swojego rodaka. Teraz Deutschland, Goretzka. Zagranie górą do Bebału. Bebału. Na środek. Ronaldo, potężny strzał, niestety nic nam z tego nie przyszło. Dobra, dobra, ja wiem, ja se poradzę. Ja se poradzę. Goretzka, dośrodkowanie, Muriel. No teraz się uda. Rzut karny? To się... Rzut wolny, proszę państwa. O kurde, Ronaldo. Ja to wolę, żeby Ronaldo bez ten... Tam gdzieś był. Goretzka. Jest, mamy. Nie wiem, kto to trafił nawet. Gol, 1-1. Muriel. Proszę państwa, 51 minuta. Udało nam się. Mamy 1-1. Jest jeszcze nadzieja, że osiągniemy jakiś mini sukces w tym meczu.
O, chyba że jakiś Xing Ciang Ciong nam strzeli bramkę. Nie tym razem. Spisaliśmy się na medal defensywie. W ofensywie jeszcze nie radzę sobie, ale defensywa już śmiga jak ta lala, przecież to widać. Zagranie do Kryścity. Ronaldo, zejście do środka, Ronaldo, środek bramki, Rojas broni. Ajajaj. Znowu jesteśmy przy piłce, jednak niekoniecznie. Mamy, to jest ta kontra, to jest ta kontra. Ronaldo sam na sam. Ronaldo. Co ja zrobiłem? Czemu ja lobowałem? Nie, nie wierzę w to. Co ja odwaliłem? Ale teraz. No nie, to kurde. Dlaczego? Kosa, kosa, kosa. Dobra, zróbmy stopa, bo to jest na szczęście offline. Nie, ty kobieto, ja nawet ciebie nie widziałem, że ty grałeś. Ty możesz też sobie odpocząć. Ile tu mogę zmian zrobić? 50? No i tak nie pomoże. To i tak nie pomoże, niech będzie tak. Boże święty Ronaldo, no weź ty się ogarnij, chłopie. Pressing, pressing, gdzie tu jest pressing? Pressing zespołowy, dawać, atakować ich. Gnębić. No to daleko jest. O Jezu, ja już widzę ten środek, a dobrze. Niedobrze. O Jezu, Pickford! No kto to wybił? No tak podając, to my nic nie osiągniemy. Jezu, ja tylko chyba skrzydłem potrafię biec. Galan. To nasz taki środkowy pomocnik Ala. Proszę Państwa, Bebału. No dośrodkuj tą piłkę, ja... Strzel! Koniec. Mamy rzut rożny. To jeszcze nie wszystko stracone. Teraz Gorecka dośrodkować ma, tak? Dobra, Muriel. Tu masz niby lepsze statystyki, wierzę w ciebie. Muriel do... Ja pierniczę. Czy jak ja bym to trafił, to ja bym się zejszczał normalnie. Aha, moje strzały, no to fantastyczne strzały mam. Naprawdę jestem pełen podziwu mojej ekipy.
Ej, Jezu święty. Out. 7 minut do końca. Musi nam się udać, panowie, zmotywujcie się. Goretzka, Galan, Balde, Muriel, Ronaldo, Antoni, to jesteś trochę wolniej. Co ty robisz, chłopie? Przestań te przewrotki. Przecież my tak nie ujedziemy, w skrócie mówiąc. Ładnym językiem. Nie, to są banda kretynów normalnie. Na sprzedaż wszyscy, nawet na Quicksell. Za zero. Jest! Goretzka! W 90. minucie. Jak to się nie nagrało, to ja normalnie się zdenerwuję. Mamy to. Wszyscy wiwatują, skandują, cieszą się. Ja z nimi też. Nie no, to jest poezja. Nie wiedziałem, że ja tak potrafię grać. Wygramy to. To już jest win, win, win. Proszę Państwa, win, win. Mamy to. 3 punkty. Lutz, FC Lutz wygrywa. Arabia Saudyjska spisała się tragicznie, ale co z tego? Mamy 3 punkty najważniejsze. Nawet jakieś monety już pierwsze. Za chwilę tutaj będzie skład marzeń normalnie. Przechodzimy dalej. Jakieś punkty dostaliśmy. Tak jest. Ranga druga. I chyba na ten moment możemy zakończyć ten odcinek. Gdzie tu są składy? Tu jest skład. Tak prezentuje się nasz skład po pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że ta seria też Wam się spodoba, o ile ktokolwiek to obejrzy. Także trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie i żegnam. Cześć!